Zwolnij tempo i usłysz to, co mówi tobie twoje ciało, twój umysł i serce na temat tego, co rzeczywiście z tego, co robisz, jest tobie potrzebne. Czas w życiu jest ograniczony, w związku z tym warto wiedzieć, co z tych wykonywanych czynności do tej pory i to, co z planowanych, zamierzonych jest rzeczywiście potrzebne. I refleksja na temat wszystkich wykonanych czynności, samopoczucia po zrobieniu kolejnych kroków w życiu, realizacji kolejnych celów jest niezmiernie ważna. Natomiast na to potrzeba mieć czas, więc albo zatrzymanie, albo zwolnienie tempa, ograniczenie pewnych czynności. I tobie się oczywiście pewnie wydaje, że wszystko jest potrzebne, natomiast w momencie, kiedy przychodzi choroba, kiedy przychodzi jakiś wypadek, niemoc, wtedy właśnie się okazuje najczęściej, że wiele z tego, co robiłeś, po prostu można nie robić, albo może to zrobić ktoś inny. Zwolnij, żeby siebie samego usłyszeć.